Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kamil Kazo z Piwniczne Koksy. Dzisiaj chciałbym przedstawić takie bardzo fajne ćwiczonko asystujące, które wspomoże Wam rozbudowę siły w Waszym martwym ciągu oraz przysiadzie. Mianowicie mowa tutaj o czymś takim jak Dimmel Deadlift. Nazwa pochodzi od świętej pamięci już bardzo oldschoolowego powerliftera ze Stanów Zjednoczonych Matta Dimmela, legendy Westside Barbell. Matt szukał sposobu, jak dołożyć kilogramów w swoim przysiadzie oraz martwym ciągu. Wymyślił takie coś, dzięki czemu podniósł swój przysiad w relatywnie tam niskim okresie czasu z trzystu pięćdziesięciu kilogramów do czterystu pięćdziesięciu, czyli przekroczył tą magiczną barierę na tamte czasy tysiąca funtów, gdzie mało kto tyle wtedy siadał, w sprzęcie oczywiście.
Spróbujcie, chłopcy. Naprawdę warto.
Wymyślił taki ruch, że ja tu mam już przygotowaną sztangę. Podchodzimy sobie do sztangi, możemy ją brać z pinów lub z ziemi, jak komu wygodniej lub jakie mamy możliwości. Chwytamy ją w rękach. Rozstaw stóp mniej więcej na szerokość barków. Plecy są ściągnięte, wygięte w łuk. Brzuch jest napięty. I teraz robimy coś takiego, że wypychamy biodro do tyłu, trzymając jednocześnie plecy ugięte w łuk, napięty brzuch, schodzimy ze sztangą mniej więcej na wysokość pod kolana i dynamicznie bardzo wciskamy biodro w sztangę. Czyli ruch, który opiera się na takim, powiedzmy, częściowym martwym ciągu, e, akcentowany ruchem hip hinge, czyli ruchem wypchnięcia biodra do tyłu, mm, i zakończony wepchnięciem pośladków ze sztangę, czyli jakby lockoutem w martwym ciągu. Na co trzeba patrzeć w tym ćwiczeniu? To przede wszystkim, tak jak mówiłem, plecy ugięte w brzuch, napięty brzuch, znaczy, przepraszam, <laughs> plecy ugięte w łuk, napięty brzuch, akcentowanie ruchu biodra i dynamika tego ćwiczenia, żeby to ćwiczenie wykonać w sposób jak najbardziej dynamiczny. Niektórzy nazywają to stylem nawet balistycznym. Pokażę to jeszcze raz, jak ten ruch ma wyglądać. Jakbyś mógł sobie sobie tutaj z boku, najlepiej mnie nagrać.
Robimy to ćwiczenie bardzo szybko. Sztangę po prostu opuszczamy do, e, do, pod, pod kolana. E, jeżeli chodzi o prędkość w tym ćwiczeniu, która jest najważniejsza, e, bo ćwiczenie ma służyć głównie rozwojowi dynamiki e, w siadzie oraz ciągu. Jest taka wskazówka, której używali w Westside, która określa dobrze to, czy prędkość jest optymalna, czy nie. Mianowicie słychać ten charakterystyczny klank ruszających się talerzy uderzających o gryf podczas wykonywania ćwiczenia. Jeżeli ten klank jest, to znaczy, że mamy jakąś tam wskazówkę, że robimy to dobrze. Jeżeli chodzi o obciążenie, którego tutaj używamy, to dajemy około trzydzieści do czterdziestu procent naszego maksa na jedno powtórzenie w martwym ciągu. Robimy większą ilość powtórzeń, piętnaście dwadzieścia, coś takiego. E, ćwiczenie możemy wykorzystywać jako, świetnie się nadaje jako, jako taki finisher po ciągach albo po siadach. E, wtedy takie jedna, dwie seryjki po dwadzieścia ruchów z takim naszym ciężarem trzydzieści procent skutecznie załatwią tam sprawę, ale możemy też jak najbardziej e, używać tego jako pełnoprawnego ćwiczenia w naszym treningu lub też na przykład używać tego jako rozgrzewka. E, co musimy czuć przy takim ćwiczeniu jak najbardziej? E, to przede wszystkim na wysokiej ilości powtórzeń takiego ruchu e, palenie pośladków, tutaj zaangażowanie poślada, no i tu grupy kulszowo-goleniowej, no ogólnie całej tylnej taśmy. Ogólnie świetne ćwiczenie, naprawdę super, jest asystą pod ciąg oraz siad. Zresztą rekomendowane przez człowieka o takich wynikach, no nie może być po prostu inaczej, żeby było jakimś dziadostwem.
Damn! Put your glasses back on.
Także polecam spróbować. To na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, zostawcie tam łapkę, suba, komentarz, co tam chcecie. Siemanko, cześć.